Elementy związane z dyskusją i z komentarzami możemy znaleźć właściwie w całym WordPressie, począwszy od kokpitu. Tutaj możemy znaleźć blok aktywność, gdzie pojawiają się nowe komentarze, a my możemy wykonywać podstawowe operacje związane z moderowaniem. Oprócz tego znajdziemy tutaj link do ustawień dyskusji, korzystając właśnie z tej pozycji. Jeżeli nie planujemy komentarzy na naszej stronie internetowej, to warto na samym początku po zainstalowaniu WordPressa przejść do ustawień dyskusji i wyłączyć tą opcję. Dzięki temu nie będziemy musieli ręcznie ustawiać opcji komentowania oraz dyskusji w odniesieniu do poszczególnych wpisów. A ja proponuję przejść do samych wpisów i skorzystam z wszystkich wpisów. W tym miejscu znajdziemy również coś, co jest związane z komentarzami, czyli kolumnę komentarzy. I my możemy ją wyłączyć, korzystając z opcji ekranowych. I przejdźmy do samego wpisu. Tutaj sytuacja jest podobna. Jeżeli przejdziemy do opcji ekranowych, to możemy skorzystać z dyskusji i z komentarzy i odpowiednie pozycje pojawiają się poniżej. Następnie my możemy podglądać te komentarze, możemy dodać komentarz, możemy wyłączyć pingbacki i trackbacki oraz komentowanie. A ja przejdę do wszystkich stron, ale wcześniej może wyłączę te pola. Dobrze, chociaż nie, przejdźmy może do media. Nasze media też są powiązane z systemem komentarzy. Jeżeli przykładowo wskażę jakiś element, a następnie skorzystam z zobacz stronę załącznika, to uzyskujemy dostęp do naszego załącznika, który oczywiście można komentować. A ja przejdę dalej, czyli do stron, wszystkie strony i tutaj mamy podobną sytuację. Mamy kolumnę z komentarzami, którą możemy wyłączać. A po przejściu do samej strony również mamy dostęp do opcji ekranowych, do boksa dyskusja i komentarze, czyli podobna sytuacja co w przypadku wpisów. Oczywiście zostaje jeszcze sekcja komentarze. W przypadku wyglądu, a dokładnie w odniesieniu do widgetów, znajdziemy tutaj dwa widgety, mianowicie najnowsze komentarze oraz R S S. I na samym końcu możemy oczywiście jeszcze przejść do ustawień, dyskusja. W ten sposób możemy mniej więcej kontrolować komentarze na naszej stronie internetowej. Ewentualnie możemy skorzystać z pluginu, który pozwala nam wyłączać komentarze, powiedzmy, w sposób globalny. Ja w tej sytuacji przejdę do wtyczek, zainstalowane wtyczki, chociaż nie, skorzystam z dodaj nową i wprowadzę nazwę wyłącz komentarze. Następnie zainstaluję tą wtyczkę i ją włączę. Zaraz po tym, jak włączymy tą wtyczkę, dwie dodatkowe pozycje pojawiają się w panelu admina i pierwsza znajduje się w narzędziach, usuwanie komentarzy, a druga w ustawieniach wyłączanie komentarzy. Ja może przejdę do pierwszej. W tym miejscu możemy usuwać komentarze z naszej strony internetowej, jak i z bazy danych. Także możemy usunąć wszystkie komentarze WordPressa lub też komentarze powiązane z wpisami, ze stronami oraz z mediami. Ewentualnie możemy przejść do ustawień i wyłączyć komentarze dla wpisów, stron, mediów bądź wszędzie. Jeżeli skorzystamy z takiej możliwości, to dodatkowo znikają również elementy powiązane z komentarzami i z dyskusją z panelu admina. Ja zaznaczę wszędzie i zapiszę zmiany. Dobrze, widzę, że komentarze nie zniknęły, ale odświeżę stronę. OK. I na pierwszy rzut oka widać, że pozycja dyskusja zniknęła z ustawień. Zniknęła również sekcja komentarze, a po przejściu przykładowo do wszystkich wpisów widzę, że nie mam dostępu do komentarzy. Jednakże w przypadku wpisu, w którym już widniały jakieś komentarze i myśmy nie usunęli tych komentarzy, to w odniesieniu do takiego wpisu będziemy jeszcze mieli dostęp do komentarzy. Ale w odniesieniu do wpisu, który nie był komentowany, już nie mamy dostępu do komentarzy i do dyskusji. No dobrze, ja postaram się przywrócić elementy powiązane z komentarzami, czyli wyłączę te trzy opcje, zaznaczę tą, zapisz, odświeżę stronę, dyskusja, komentarze, wszystkie wpisy, bez komentarza, opcje ekranu, komentarze i dyskusja. Super. No dobrze, w ten sposób możemy pracować z podstawowym mechanizmem komentowania WordPressa i pamiętajmy o tym, że jeżeli nie chcemy korzystać z systemu komentarzy na naszej stronie internetowej, to warto zadbać o odpowiednie opcje zaraz po instalacji WordPressa.